Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa.
Im to bowiem zawdzięczamy wolność polską, mowę w szkole. To, że tylko z ksiąg historii poznajemy dziś niewolę.
Zwieńczeniem obchodów Święta Niepodległości w gminie Kluczbork była uroczysta gala. Gala rozpoczęła się od programu artystycznego Dzisiaj wielka jest rocznica, przygotowanego przez dzieci i młodzież z Kluczborskiego Domu Kultury. Po części artystycznej uroczystego otwarcia gali dokonał burmistrz Kluczborka Jarosław Kielar, podkreślając doniosłość i wagę, jakie święto odzyskania niepodległości ma dla Polaków.
Widzę, że tak jak ja wybrałeś się dzisiaj na spacer. To wspaniale, że możemy korzystać z wolności, cieszyć się obcowaniem z przyrodą, z drugim człowiekiem. Szkoda, że tak często o tym zapominamy. Cisną się na usta słowa Adama Mickiewicza. Pamiętasz?
Myślisz o miej serce i patrzaj w serce?
Miej serce i patrzaj w serce. Dobry wieczór Państwu. Witamy wszystkich.
Witam serdecznie gości, witam w sposób szczególny wszystkich mieszkańców Kluczborka, którzy dzisiaj zechcieli przyjść na kluczborską galę. Spotykamy się w dniu 11 listopada, w dniu odzyskania niepodległości, naszego największego patriotycznego święta, w którym to dniu często sięgamy do historii, ale myślę, że często jesteśmy również w teraźniejszości i przyszłości. Tradycyjnie od wielu lat w tym dniu chcemy podziękować tym osobom, które w sposób szczególny wpłynęły na rozwój naszej gminy. Te osoby za chwilę otrzymają medal zasłużony dla Kluczborka. Symboliczną kluczborską basztą chciałbym honorować osoby, przedsiębiorstwa, stowarzyszenia, które w ubiegłym roku w sposób szczególny promowały Kluczbork w Polsce, ale i na świecie. Będą również uhonorowane osoby, które wpłynęły na polepszenie życia naszych mieszkańców w Kluczborku. Za chwilę zobaczymy kilkadziesiąt młodych osób, które rozwijają swoje talenty sportowe, kulturalne, naukowe, osiągając bardzo wysokie wyniki. Są oni znani nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Będą wśród nich medaliści Mistrzostw Polski, Mistrzostw Świata, Europy, reprezentanci naszego kraju. Oni to otrzymają stypendia sportowe i nagrody dla osób promujących gminę.
Będą wielcy muzycy, wielcy młodzi muzycy, którzy występują na salach naszego kraju, ale są i tacy, którzy już występują na salach koncertowych całego świata. Wreszcie będą młodzi naukowcy, którzy swoje talenty rozwijają w różnych dziedzinach. I myślę, że z nich za niedługo będziemy mieli szczególnie dużą radość, bo nauka jest kluczem do sukcesu wszystkiego. Cieszę się bardzo, że ci młodzi ludzie właśnie tutaj, na ziemi kluczborskiej, rozwijają talenty i są sławni, a z drugiej strony są doskonałym przykładem dla kolejnych innych młodych ludzi. Szanowni Państwo, pozwólcie, że z tego miejsca złożę już im wszystkim gratulacje, a nam wszystkim z okazji tego pięknego święta złożę dużo radości, satysfakcji z życia w naszej małej ojczyźnie i obyśmy zawsze, nie tylko w dniu 11 listopada, byli dumni z tego, że jesteśmy Polakami. Dziękuję bardzo.
11 listopada, dzień upamiętniający odzyskanie niepodległości przez państwo polskie. To także pamięć o osobach, które walczyły o niepodległość Rzeczypospolitej. Ci oto ludzie chcą w dniu dzisiejszym uhonorować osoby zasłużone dla ich środowiska.
O wręczenie odznaczeń prosimy pana porucznika Tadeusza Kasperskiego. Zapraszamy na scenę.
Na wniosek prezesa Zarządu Miejsko-Gminnego Związku Kombatantów Rzeczypospolitej i Byłych Więźniów Politycznych w Kluczborku prezes Zarządu Głównego przyznał najwyższe odznaczenie związkowe wymienionym osobom. Pani dr Danucie Nowakowskiej, kierownikowi Niepublicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej Wita w Kluczborku, w którym zapewnia się profesjonalną opiekę medyczną dla kombatantów.
Pani Ewie Sygul, dyrektorowi Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 Marii Skłodowskiej
Pani Ewie Syguli, dyrektorowi Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 im. Marii Skłodowskiej-Curie w Kluczborku, która od kilku lat aktywnie wspiera organizację kombatancką w Kluczborku.
która od kilku lat aktywnie wspiera organizację kombatancką w Kluczborku.
Panu Władysławowi Zawadzkiemu, przewodniczącemu Rady Powiatu w Kluczborku za pomoc i materialne wsparcie organizacji kombatanckiej.
Na przestrzeni ostatnich 14 lat medale zasłużony dla Kluczborka otrzymało 39 osób. Dziś dołączą kolejne dwie.
Medale zasłużone dla Kluczborka otrzymują osoby, które poprzez swoje działanie oraz pracę pełną zaangażowania i pasji istotnie wyróżniają się na tle społeczności naszego miasta. W tym roku decyzją szacownej kapituły ten honorowy tytuł przyznany został następującym osobom: Romuald Sztyk i Krzysztof Kozłowski.
Polski Komitet Pomocy Społecznej. Zarząd Rejonowy w Kluczborku działa od 1900.
Kluczborska Baszta jest to nagroda przyznawana przez burmistrza Kluczborka zarówno osobom indywidualnym, stowarzyszeniom, jak i instytucjom biznesu, stanowiąca wyraz uznania za godną podziwu pracę i wybitne osiągnięcia w różnych dziedzinach życia.
Komitet to jest organizacja charytatywna, jest dobrowolna i pracuje
W tym roku decyzją burmistrza Kluczborskiej Baszty przyznane zostały następującym osobom i podmiotom: Mieczysław Godzwon, Parafia Matki Bożej Wspomożenia Wiernych, Uczniowski Ludowy Klub Sportowy Bogdańczowice, Łukasz Radwański, Rialex Crane Systems, Hotel Spałka, Wojciech Poczta i Rafał Kasprzak, Polski Komitet Pomocy Społecznej, Zarząd Rejonowy w Kluczborku.
w miarę możliwości.
Natalię Giebułtowicz, Karolinę Gajewską, Annę Karbowską i Dawida Rojowskiego.
Podczas gali zostały wręczone również stypendia sportowe, które otrzymują sportowcy osiągający najlepsze wyniki w Polsce i za granicą. 11 osób, które dostały w tym roku stypendia sportowe, to zdobywcy złotych medali w kraju i za granicą, mistrzowie świata i Europy oraz członkowie kadry narodowej.
Natalia Giebułtowicz zdobyła drugie miejsce w konkurencji kata indywidualne na 24.
Stypendia sportowe zdominowali w tym roku karatecy i kolarze.
Mistrzostwach Seniorów Polski w karate tradycyjnym w Warszawie oraz pierwsze miejsce w konkurencji kata indywidualnych w Międzynarodowym Turnieju dla Dzieci i Młodzieży w karate tradycyjnym w Bratysławie 2013.
Wyróżnione osoby to Łukasz Radwański, Martyna Florecka, Alicja Zalecińska, Maciej Kalandych, Karolina Gajewska, Natalia Giebułtowicz, Anna Karbowska, Dawid Rojowski, Złotowicz Patryk, Maja Drelak i Artur Lambes.
Przed Państwem wspaniała jednostka. Jeszcze raz brawa.
Dziękujemy i prosimy o zajęcie.
Stypendia burmistrza miasta Kluczborka dla uczniów za wybitne osiągnięcia naukowe i kulturalne są przyznawane od 2009 roku. Stypendium miesięczne jest wręczane na rok szkolny 2013-2014. W tym roku decyzją Komisji Stypendialnej przyznano 5 stypendiów, które wręczono podczas uroczystej gali. Stypendia otrzymali Jagoda Krzemińska, Paweł Cirko, Monika Neumann, Joanna Zaknińska i Krzysztof Bednarski.
Nagrody dla osób promujących miasto i gminę Kluczbork doczekały się pierwszego małego jubileuszu, gdyż wręczone zostały już po raz 10. Rok 2013 przyniósł nagrody dla promujących miasto i gminę Kluczbork w rekordowej liczbie 28 osób, co świadczy o tym, że w gminie Kluczbork mamy wspaniałą, uzdolnioną młodzież. Wręczona nagroda ma przyczynić się do dalszego rozwoju nagrodzonego w reprezentowanej przez niego dziedzinie. Wyróżnione osoby to Michał Poterałowicz, Michał Wnętrzak, Angela Mosz, Piotr Pezdek, Julia Buła, Magdalena Kurdyś, Wiktoria Orzechowicz, Katarzyna Jachym, Przemysław Chałupka, Tomasz Bryłka, Jakub Chodyjas, Karol Przewdzięk, Kasper Kuropka, Grzegorz Lacmański, Michał Marzec, Michalina Leszczyńska, Jędrzej Piłat, Klaudia Gulka i Kacper Ostrowski, Wiktoria Żok, Michał Hiczkiewicz, Robert Wydera, Emanuela Kołodziej, Bartłomiej Maliszewski, Asenata Adamus, Wiktoria Luszczyńska, Oliwia Ribol, Natalia Stodoła.
O Jezu, a dokąd uprowadzi? Warszawę odwiedzić byśmy radi, Warszawę odwiedzić byśmy radi. W sercu polskim złożyć jeden głos. Na pierwszym miejscu Pana jest Panom tylko głos. Dlatego jak całować to ułana. To naturalnie, ona naturalnie jest też.
Każdy twój wyrok przyjmę twardy, przed mocą Twoją się ukorzę. Ale chroń mnie, Panie, od pogardy, przed nienawiścią, kiedy Cię zobaczę. Jednakże gdy Cię długo nie oglądam, czegoś mi braknie, kogoś widzieć żądam i tęskniąc sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie. Tabadam tam, tabadabadam tam, tabadabadam. Tabadam tam, tabadabadam tam, tabadabadam. Dzień dobry, uszanowanie! Czy mogę służyć lalką? Służę, proszę, małe, duże tylko. Czy one tanie? Człowiek chce, ale bida źle. Dzień dobry, uszanowanie! Czy mogę służyć lalką? Służę, proszę, małe, duże tylko. Czy one tanie? To jakby o nas był film, więc my wpatrzeni Ach, jak wzruszeni miłością swą. Jak zarobim 200 złotych, to ci zrobim wielki bal. Będzie muzyka i tańce i zabawa. Cicho, już. Dobranoc, oczka zmruż. Ach, śpi, kochanie, jeśli gwiazdkę z nieba chcesz, dostaniesz. Czego pragniesz, daj mi znać, ja ci wszystko mogę dać, lecz dlaczego nie chcesz spać?
Więcej informacji na www.kluczbork.pl.